Dla jakiej wartości m te dwie, te dwa układy, te dwie funkcje nie mają punktów wspólnych? No i musimy tutaj zastanowić się nad sensem tego zdania. Mianowicie dwa, dwie wartości funkcji liniowych nie mają punktów wspólnych wtedy, kiedy te dwie proste będą ze sobą równoległe. I to jest jedyny przypadek, kiedy te dwie wartości nie będą miały punktów wspólnych. Kiedy natomiast są wartości są tutaj ze sobą równoległe, kiedy a jeden równa nam się wartości a dwa, czyli współczynniki kierunkowe tej funkcji liniowej, przy jednej i przy drugiej wartości będą identycznie takie same. I nasz współczynnik a, oczywiście tu biorę ze funkcji ax plus b z postaci kierunkowej, on stoi zawsze przy wartości x, czyli przy pierwszej funkcji f to będzie dwa m dodać wartość siedem. No i teraz w takiej sytuacji g od x nam się równa trzy x, czyli tam nasz współczynnik a wynosi nam trzy. No i teraz dwa m plus siedem to nam się równa trzy, czyli dwa m równają nam się w takiej sytuacji wartość wynoszącą nam m minus cztery. Podzielimy tę wartość przez dwa, czyli m wynosi nam w takiej sytuacji wartość minus dwa. Skoro mamy zaznaczyć, kiedy nie mają punktów wspólnych dla jakiej wartości, no to dla m równego na minus dwa, bo wtedy dokładnie te wartości będą ze sobą równoległe, a gdy są równoległe, to się nie przecinają, czyli nie mają żadnych punktów wspólnych.